No, jestem u pszczółeczek moich kochanych. Po całych dniach w ulach w końcu latają. Wczoraj się obleciały. Dzisiaj są tylko te, które pracują. I tak to wygląda. Ładnie już pyłek zaczynają nosić. Może to nie są jakieś ogromne rodziny, ale cieszy, że w końcu pracują. Na razie nie planuję zaglądać. Zaglądnę dopiero chyba w przyszłym tygodniu. Miejsca na pewno mają, bo to przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Nie no, te co są na dziesięciu ramkach to na pewno. Te co na zimę zawełziłem to... Ale też powinny mieć. One nie są wybitnie wielkie rodzinki, ale fajnie, że pracują. Tak jak mówiłem, wczoraj się ładnie obleciały. Dzisiaj te co latają to są wszystkie pszczółki prasujące. Widać, że tutaj ładnie prasują na tej rodzince. I pyłek, i na pewno wodę, może troszkę nektaru. Dobrze. W tym tygodniu będą się wygryzać te rodzinki, te pszczółki, które, na które matka czerwiła w to ocieplenie, co tam wtedy robiłem te przeglądy. To już wtedy powinny się siły rodzin zwiększyć. Bo wtedy naprawdę, na pewno dość sporą część matki zaczerwiły, bo, bo było naprawdę mega pyłku przynosiły i mega ciepło było. Więc, więc jak tamte się pszczółki wygryzą, to, to już będą rodziny trochę większe. Taka jest nadzieja. Więc mówię, nie zaglądam nawet do środka, bo to po co im przeszkadzać. To jest też kolejny plus z tego, co hejtowane, znaczy krytykowane. Zostawianie na dziesięciu ramkach na zimę. Nie muszę teraz zaglądać, bo po co? Wiem, że miejsca im nie brakuje. Nie przeszkadzam im, one sobie pracują i się rozwijają. A tak to człowiek by pszczelarz musiał zaglądać, zobaczyć, czy już poszerzać, czy jeszcze nie poszerzać, bo już wiem, że kolega mój, pozdrawiam cię Staszek, poszerza, bo miał już na siedmiu ramkach czerw, a rodzinę zostawił na ośmiu do zimy, więc fajne ma rodzinki. Także mm, już poszerzają. Ja takich silnych nie mam rodzinek, a te co mam, no to widzieliście. Na dziesięciu ramkach na pewno miejsca nie brakuje.
Jedzonka dostały też po ciachu, jak było takie zimno. No i dobra. Niech pracują, nie mają wolnych świąt niestety. Ja mam wolne święta, dwa dni odpoczywam, a one dwa dni pracują. Piękny widok. Naprawdę piękny widok. Ach. Nie wiem, czy to kamerka aż tak oddaje, ale, ale dla mnie ładnie to wygląda. Tak mógłbym siedzieć tutaj całe święta. Zamiast z gośćmi, zamiast jechać w gości, to z moimi dziewczynkami, z moimi kochankami spędzić święta. No, melodia dla ucha. Ładnie pyłek noszą. To jest ta rodzinka, która była głodna. Dostała właśnie w podkarmiaczkę wtedy dwa litry. dwa kilo cukru. jeden do jeden syropek cztery litry dostała tego. Jak widać, przeżyła. Widać, że ona nie jest za słaba, bo ładnie nosi pyłek. No i niech się, niech się rozwija. No mówię, dwa litry dostała pustą ramkę z pokarmem. I niech rośnie. Inne dostały ciacho. Tak jest. Dobra, bo nudzę. Także pozdrawiam wszystkich. Taki film o niczym trochę, bo, bo nie ma o czym mówić. Święta są. Świętujmy, więc.